No, ale sk- skąd wiesz, jak ja chcę je powiększyć sobie te usta, co? Skąd ty wiesz, jak chcę?
Jak, słuchaj, możesz sobie dodać kurwa sto mililitrów, a i tak piękniejsza nie będziesz. Przykro mi.
Nie?
Nie.
Mm. Ale mi teraz dogadać. O,
Nie, ale nie. Ale nie.
<laughs> teraz się popłaczę.
Ale,
Ojeju, jeju, jeju.
ale nie, broń, broń Boże, ja cię nie ubliżam, tylko mówię szczerze, że nakręcasz się na ducha, a on i tak się nie wyrucha.
Ubliżasz mi, ubliżasz mi teraz. Ubliżasz mi i ubli- ubliżasz mi teraz. W każdym, w każdym, w każdym momencie mi ubliżasz.
A dlaczego? Ja też się nie uważam za modela, ja piękny nie jestem, broń Boże, ja się nie uważam za pięknego.
Słuchaj, z- w każdym momencie teraz mi ubliżyłeś i wypadł, wypadł z baru.
Nie no, jestem szczery po prostu. Po co mam cię okłamywać?
Tak? No to dobrze. Ja, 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 ja jestem też szczera i powiedziałam ci szczerze, co, co, co o was myślę. Że, jest, że,
Dziękuję, jestem, jestem grubo parówo, bardzo, bardzo mi miło.
że, że jesteście dwa pajace.
Ej, kurwa jebana.
<laughs>
La, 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 la.
Ciebie.
A, a w
Kurwa jebana.
No, siemano, siemano, siemano.
porządku.
Jak tam sobie żyjesz, Tomo?
Dobrze, a u, a u was? A u was, spaślaki?
Siema.
Elo, elo Mikołaju.
A czemu tak mówisz spaślaki?
Mikołaju,
A czemu tak mówisz spaślaki?
kto jest paślakiem?
Nie wiem, no jeden taki <laughs> różowa panienka.
Ja jestem z paślakiem?
No,
Dlaczego?
nie, nie, dobra, żartowałem, wiesz. Nie, mówię, że bo ten z brodą to wygląda jak Mikołaj, a ty tak wyglądasz jak taki...
A wpierdol chcesz?
Nie, a co?
No, to możesz dostać.
A, a ty starszy czy młodszy ode mnie?
A chuj cię to obchodzi.
Ja pierdolę, w co my weszliśmy, nie? <laughs> Jaką... No to on jest taki grzeczny, a wy go tak jedziecie po nim, nie? Czemu po nim tak
No co ja powiedzi- ale co ja złego powiedziałem teraz, przepraszam?
Nie ty, twój kolega.
Kolega powiedział, czy wpierdol chce, a on już się boi. Czemu ty się boisz?
Nie, no, nie bój się, Tomek, nikt cię nie pobije.
No ja bym powiedział, że chcę.
Bo my nie
Tomek,
Ja wiem.
chcemy za, doży...
ja powiedział, no to chodź.
za zabójstwo nie chcemy iść siedzieć na dożywocie.
No to chodź.
Dobra, zacznijmy od nowa.
A,
Co u ciebie, Tomeczku?
w porządku.
No.
Co tam sobie słuchasz na tych słuchawkach?
Poczerwam.